Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy piękną pogodę. Punio czeka na spacer i się nie zawiedzie. Za chwilę udam się z nim na spacer, albo za chwil kilka, tak naprawdę za 2 godziny. Tak sobie pomyślałem dzisiaj. Oglądałem ostatnio kanał Bushcraftowy. Nie mam za dużo czasu, ale lubię go oglądać, zwłaszcza jak jest jakaś muzyczka, on idzie, zapala ognisko, odpręża mnie to. No i sobie pomyślałem, że skoro ogień tak mnie odpręża i uwielbiam ogień, uwielbiam ognisko, mam nadzieję, że Państwo podzielają moje zapatrywania, bo ogień ma w sobie magiczną siłę, ma w sobie takie ciepło, tak sprawia, że człowiek się wycisza, uspokaja. W związku z czym taki pomysł pojawił mi się w głowie, który nie wiem, czy dam radę zrealizować, ale mam możliwość zrobienia w pełni kontrolowanego ogniska w dużym kominku. Mam też drewno, jeszcze nie wiem w jakim stanie, ale jakby co, to mogę go gdzieś nazbierać, tego drewna. Ewentualnie gdzieś podjechać i kupić. Ostatecznie mam trochę węgla, ale nie, drewno mam w komórce do pieca starego. Czyli mam drewno i moglibyśmy zrobić takiego streama, po prostu wziąłbym laptopa, internet mam mobilny, kamerkę, prąd tam jest w tym miejscu, jest dach, więc nie będzie padało. I tak myślałem, żeby zrobić coś takiego, no stream Janusza, czyli na streamie bym zjadł kiełbaskę pyszną, mniam, mniam, upiekł nad ogniem i wypił piwo, taki januszowy stream. W międzyczasie bym dużo kurwa mówił, albo byśmy sobie puścili w tle. I co bym jeszcze chciał zrobić? Nigdy nie rozpalałem, przepraszam, ogniska za pomocą krzesiwa. A mam te krzesiwa, bo jak Państwo wiedzą, mam dość sporo mam tych survivalowych gadżetów, więc spróbowałbym zapalić ognisko krzesiwem, a jeśli się nie uda, <laughs> no to mam starą benzynę do kosiarki, której się już nie można używać, ale do zapalania jest super, więc można. Mam też nie tylko benzynę, mam masę rzeczy do zapalania ognia, więc co Państwo myślą, żeby taki stream zrobić, że będą Państwo patrzyli, ja będę sobie stał ubrany jak Janusz przy ognisku, znaczy jak Janusz dlatego, no bo od ognia będzie smród, więc nie chcę dobrego ubrania niszczyć, więc będę po dziadowsku ubrany i to ogólnie będzie dziadowski stream taki januszowy. W kulminacji zjem kiełbaskę z musztardą i ogórkiem, popiję piwem, beknę i to będzie taki januszowy stream. No taki pomysł wpadł mi do głowy, co Państwo o tym sądzą. Teraz przechodzimy do odpowiedzi na Państwa pytania, bo stream streamem, zabawa zabawą, ale trzeba się brać do roboty. Pytanie zadał mi Patryk 51140. Dziękuję, Patryku. Czytam Twoje pytanie.
Może będę czytał, bo będę czytał i od razu odpowiadał, bo jak przeczytam, Państwo zapomnicie, albo najgorzej, ja zapomnę, co czytałem i będzie miszmasz. Czytam. Witam bardzo serdecznie. Nurtują mnie trzy pytania. Pierwsze. Czy telegonia istnieje i czy jej skutki są tak okropne, jak mówi sama idea, co w dzisiejszych zepsutych czasach wręcz skreśla każdą kobietę 20+, 25+. Odpowiem. Telegonia w ujęciu ezoterycznym oznacza, że zawsze pierwszy partner kobiety, partner seksualny, partner miłosny, to jest partner, który nawet jak nie dojdzie do zapłodnienia, to zostawia, z tego co pamiętam, w tej kobiecie, no następne dzieci z innym partnerem będą dziećmi jakby duchowo, tak, no bo wiadomo, że nie fizycznie, ale duchowo będą jakby tego pierwszego partnera. Czy tak jest ezoterycznie? Nie wiem, bo tego się nie da udowodnić naukowo, natomiast wydaje mi się, że jeśli mamy troszeczkę wiedzy o podświadomości, to ta teoria na pewno nie w takiej skali, jak mówi, że jest straszna, ale na pewno coś ala plus minus ten temat może istnieć. Dlaczego? Dlatego, że jak kobieta pierwszy raz się zakocha i będzie to zakochanie bardzo mocne, a pierwsze zazwyczaj jest takie ślepe, obłędne, takie pozbawione krytycznego myślenia, bo to jest pierwsze, człowiek, gdy jest niedoświadczony, robi błędy. Każdy człowiek, gdy czegoś nie wie, nie jest w tym obeznany, nie wie, jak to funkcjonuje, to popełnia błędy, to jest ludzkie. W związku z tym pierwsze zakochanie kobiety w mężczyźnie, pierwszy seks z nią, pierwsze pocałunki, pierwsza miłość może spowodować takie odbicie w podświadomości, czyli to, że ten wzorzec mężczyzny, na przykład jak nawet zerwą ze sobą, to ona będzie ciągle pamiętała i będzie odbity w podświadomości, czyli będzie mocny wzorzec, że taki facet jej się podobał, że takiego by chciała, na przykład wzrost, kształt twarzy, kolor włosów. No na przykład ja często sobie myślę i naprawdę serduszko mi gra, gdy sobie przypominam taką piękną swoją ex Emilię, która tak naprawdę miała na imię Grażyna, no ale go się wstydziła, więc przez pół roku chodziłem <laughs> z dziewczyną i nie wiedziałem, jak ma na imię. No ktoś powie z Państwa, że to jest dziwne, no ale no to co, no prosicie dziewczyny, z którymi się spotykacie pod Pałacem Kultury o dowód osobisty? No nawet nie podejrzewałem, <laughs> że może być takie oszustwo. I powiem Państwu, że jak sobie przypominam tą słodką blondynkę, to naprawdę serducho drga i nie tylko serducho. Tak więc, ale to nie była moja pierwsza miłość zdecydowanie. Więc gdy ten pierwszy partner tak mocno się odbija w podświadomości, to może być tak, że każdy kolejny partner to będzie kobieta na niego nasuwała ten jakby wzorzec. No co to może spowodować z punktu widzenia duchowego? Powiem Państwu wprost, może spowodować, że O, co to się zepsuło? W dziecko wcieli się dusza innej jakości, taka jak u pierwszego mężczyzny. Będzie porównywany ten gość do pierwszego mężczyzny, czyli ten pierwszy gość będzie miał duży wpływ, mimo że on dawno już może mieć rodzinę, dzieci, będzie miał duży wpływ na związek, tak z psychologicznego punktu widzenia, bo na przykład ta Emilia była blondynką, pamiętam jak dziś 164 cm, 51 kg, idealne ciało, idealnie mi podpasowała fizycznie. W związku z tym ja też porównuję wszystkie dziewczyny, chociaż dużo poznałem fajnych, atrakcyjnych dziewczyn, ale czy tego chcę, czy tego nie chcę, wszystkie porównuję do tej, plus jeszcze tam do innej, no ale ta tak najbardziej mi zawróciła w głowie. W związku z tym, szanowni Państwo, faktem jest, że ten pierwszy partner ma wpływ na późniejsze doznania, na późniejsze doświadczenia, na późniejsze chęci, seksualność takiej kobiety i wszystko zależy, jak bardzo była zakochana. Im bardziej była zakochana, tym ten wzorzec będzie bardziej odbity. Czyli z punktu widzenia nawet takiej samej wiedzy o podświadomości, tak, ma wpływ pierwszy partner zdecydowanie nawet na całe życie, jeśli pierwsza miłość była bardzo mocna i zakończona jakimś kryzysem, bo jeśli się coś wypali, to średnio to pamiętamy. Ludzie pamiętają rzeczy powiązane z emocjami. Czy pamiętają Państwo dzień po dniu szkołę, tak, lekcje, co powiedział nauczyciel? Nie, ale jak ktoś Państwa obraził, czy coś miłego powiedział, czy dziewczyna pierwszy raz się do Was uśmiechnęła, czy jeśli słuchają mnie dziewczyny, chłopak się przystojny uśmiechnął fajnie. Więc zapamiętujemy te rzeczy, które wiążą się z jakimiś emocjami. Więc to jest moja odpowiedź, Patryk, na Twoje pytanie. Może coś takiego istnieć, ale nie sądzę, żeby aż w takiej wersji to było, jak to podają ezoterycy, aczkolwiek nie znam się, więc nie wiem. Czytam dalej. Drugie pytanie. Jak poradzić sobie z zazdrością wsteczną wobec partnerki oraz jak wybaczyć sobie zmarnowaną młodość przez wstrętną, roszczeniową rodzinę? Dziękuję serdecznie za odpowiedzi na palące mnie pytania oraz za całokształt twórczości, bez której popełniłbym masę krytycznych błędów. Dziękuję raz jeszcze oraz życzę sukcesów. No i tu się coś, jak się zawija stronę, to tutaj się coś traci. Teraz powiększymy. Proszę o anonimowy nick. No ale jak anonimowy nick, jak zadałeś to z Patryka, więc no nie będę tego podawał po prostu w audycji. No ale już podałem, no ale i tak z tego niku jest pytanie, więc... Ale nie będzie oficjalnie napisane. Więc tak, jak sobie poradzić z zazdrością wsteczną? Jest bardzo dużo technik psychologicznych, parapsychologicznych, ezoterycznych na radzenie sobie z różnymi w życiu rzeczami. Natomiast faktem jest, i to mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że strzelam 95% wszystkich problemów wynika z tego, że mamy niską samoocenę. Zapewniam cię, Patryku, że jeśli Jeśli polubisz siebie, naprawdę to poczujesz, że pomyślisz o sobie, poczujesz dumę i satysfakcję z tego, że jesteś jaki jesteś, to trzeba wytworzyć. Poprzez powtarzanie. No temu służy na przykład powtarzanie. Wielu ludzi się z tego śmieje, ale niech się śmieją. Niech się śmieją, trzeba robić swoje. Kocham i szanuję siebie. Zobacz, jakie to jest w pierwszej chwili, jaki to budzi bunt. Zobacz, jak nas nauczono. Przecież my mamy swoje ciało, powinniśmy kochać ciało, wspierać je. Mamy swój umysł. Jaki mamy? Ludzie są różni. Agresywni, lękowi, różnie. Urodzili się, różnie geny na nich wpływały, różne mieli doświadczenia w dzieciństwie, różny wpływ był na nich rodziny, tak zwana socjalizacja. Są jacy są, czyli te słynne kobiece jestem jaka jestem. Ale to też jest bardzo prawdziwe. Jesteś jaki jesteś. Dlaczego masz siebie nie lubić? Dlaczego masz siebie nie kochać? Masz tylko siebie. Człowiek powinien siebie kochać. Ale nie jesteśmy tego uczeni. Ba, jesteśmy uczeni przez tak zwany mainstream system, żeby siebie nie lubić, żeby mieć poczucie braku, żeby tęsknić, żeby mieć telefon, samochód, ubrania, żeby mieć inne ciało, większy, mniejszy penis. No, wiadomo, nigdy nie ma za dużego. Ale ciągle czegoś pragniemy i napędzana jest w ten sposób konsumpcja. Firmy zarabiają, marketingowcy zacierają ręce, bo jest popyt na reklamy, ale tak naprawdę my za to płacimy cierpieniem. Bo gdy siebie lubimy, to wtedy nie chcemy. To jest najprostsza rzecz na świecie, Patryku, i wy, szanowni państwo, i ty, psie Sabo, jeśli mnie słuchasz, to jest tak, że jeśli człowiek ma poczucie skrzywdzenia, to jeśli ktoś mu dokłada skrzywdzenia, czyli na przykład w tym przypadku zazdrośćwsteczna, czyli zazdrościsz dziewczynie, z którą byłeś, że ona chłopa może mieć, że jakiś chłop się z nią kocha, że ejakuluje w niej, umieszcza swój materiał genetyczny, a ty powinieneś. Tak naprawdę przyczyną zawsze jest niska samoocena, bo jeśli człowiek kocha siebie i lubi, to powstają wtedy w nim miłe uczucia. To jest bardzo ważne, bardzo proszę się skupić. Powstają miłe uczucia w nim i człowiek lubi ten stan, a zazdrość natychmiast cię wybija z tych uczuć. Natychmiast. Nie da się kochać siebie, mieć te cudowne uczucia i zazdrościć. Nawet instynktownie człowiek wtedy robi, jak jest niemiło. Podam Państwu przykład. Fajnie jest, zasypiacie, leżycie pod kocem i nagle nogę sobie wystawiacie i nagle w tę stopę zaczyna być chłodno. Co robicie? Trzymacie tę stopę, czy chowacie ją pod kołderkę, zawijacie jeszcze tę stopę? Ja lubię, podnoszę giry do góry, żeby kołderka była pod spodem, zawijam stopę, żeby było ciepło i przytulnie, prawda? Czyli nawet instynktownie, jak siebie lubisz, kochasz i szanujesz, to myśl właśnie o zazdrości, że ktoś tam na niej podskakuje, jakiś chłopina, Sprawia, że wychodzisz z tego przykrego stanu i nie będziesz chciał tego robić. Chcesz wracać do tego miłego stanu, który generuje miłość do siebie. Miłość do siebie, lubienie siebie. O, na przykład Brian Tracy, słynny mówca motywacyjny, poleca mówić lubię siebie. I ja myślę, że to jest nawet lepsze niż te kocham i szanuję siebie. Te kocham i szanuję siebie to jest od Leszka Żądło. Dlatego, że ludzie mają, no wstydzą się, tak, no kocham siebie, no co to, pedał jestem, czy co, tak, no właśnie, jeśli mężczyzna kocha siebie, czyli mężczyzna, <laughs> czy to jest homo, tak? Ale tak mówiąc poważnie, szanowni państwo, to miłość do siebie dla niektórych jest barierą nie do przejścia. No jak to? Kobietę można kochać, zwierzaka można kochać, no ale gdzie? No siebie, no jakieś nienormalne szatanisty to są i tak dalej. W związku z czym lubię siebie jest takim właśnie fajnym kompromisem. No nie budzi takich negatywnych odczuć, ale powinniśmy dojść do tego, że kocham i szanuję siebie. Dlatego można sobie powtarzać lubię siebie, kocham siebie, jestem wartościowy i cenny. I to jest jedyna pomoc, jedyne lekarstwo na zazdrość wsteczną. Na zazdrość wsteczną, na zazdrość przyszłościową, obecną, jakąkolwiek. Czy kosmitom zazdrościsz, że mają lasery, czy zazdrościsz Kolumbowi, nieważne. Nieważne, co twój umysł sobie wymyśli. Odpowiedzią jest miłość do siebie, bo miłość do siebie to jest tylko wyzwalacz tej cudownej reakcji emocjonalnej. My się wtedy czujemy dobrze. I dlatego nie jest to na rękę mainstreamowi, bo jeśli się czujemy dobrze, to wtedy nie będziemy czuli się źle, że nie mamy najnowszego smartfona i wtedy go nie kupimy. Wystarczy nam stary. Szanowni Państwo, jak bardzo to podstępnie działa, jak Państwo wiedzą, mam już chyba, strzelam, 1,5 roku Note 9 telefon. Kupiłem go za kupę kasy, dlatego że nagrywałem nim materiały, muszę mieć dobrą jakość, tak, no głównie mi chodziło o kamerę i o nagrywanie głosu. Jestem bardzo zadowolony. Jak mnie szarpie od czasu do czasu te nowe Samsungi 20, tak, bo to jest Samsung Note 9, ale ja mówię po cholerę. Internet mi śmiga, filmy robię fantastyczne, mogę mieć w 4K, zdjęcia robię fantastyczne, jakość mikrofonu jest fantastyczna, no po cholerę. Taka jest siła reklamy. Dlatego, Patryku, chodzi o to, żebyś siebie polubił. A inni ci powiedzą, że sobie ją wizualizuj, czy poznaj nową. No są te metody, mogą działać, ale królową, matką, ba, macochą, ojcem i pradziadkiem wszystkich tych cudownych metod jest miłość do siebie. I nie ma nic lepszego, Patryku. Dlatego zacznij trenować samoocenę i zobaczysz, że te wszystkie pierdoły i przeszłość, którą powinieneś się odciąć, była to była. Życzę wszystkiego najlepszego, ja też życzę tej Emilce. Życzę jej szczęścia, pomyślności, niech będzie szczęśliwa. No dobra, no zdradziła mnie, kopnęła w dupę, no dobra, no ja też ją parę razy kopnąłem w dupę, ale tylko wirtualnie, tak? Nigdy nie podniosłem na nią ręki, chociaż może troszkę żałuję, oczywiście żartuję.
Ale szanowni Państwo, życzę jej szczęścia, zdrowia i pomyślności, bo po co? No było, czegoś doświadczyłem, dzięki niej czegoś się dowiedziałem, jednak spędziłem miłe chwile. Dużo rzeczy o sobie się dowiedziałem, o swoich wadach. Tyle. Uważam, że bilans jest zdecydowanie pozytywny i życzę jej wszystkiego najlepszego. Jeśli faktycznie ma złe cechy, to te złe cechy i tak jej rozwalą życie. Jeśli ma dobre, a ja uznałem, że złe, to jeszcze lepiej będzie miała udane życie prawdopodobnie. Tyle. Życz wszystkiego najlepszego, niech dziewczyna ma sobie bolca, niech sobie uprawia seks, niech sobie je smaczne rzeczy, niech jej dobrze w życiu będzie. I tyle. Była, była, minęła, jakiś okres był w życiu. Wszystkiego najlepszego, pozdro 600 i tyle. I lecisz do przodu. Trzeba odciąć wszystko, co było i żyć tu i teraz, ale żeby żyć tu i teraz, trzeba odciąć przeszłość, a żeby odciąć poczucie zranienia, trzeba się czuć dobrze z samym sobą. Bo to działa automatycznie, jak wystawiasz stopę na zimnie, leżąc pod ciepłą kołderką. Natychmiast ją chowasz. Czujesz się dobrze, nie będziesz chciał myśleć zazdrości o tej swojej partnerce. I to jest moja odpowiedź na twoje pytania. Dziękuję ci, Patryku, bardzo serdecznie za pytanie. Życzę ci dużo szczęścia, sukcesów, pomyślności, pieniędzy, bo to jest bardzo ważne i to jest pomijane w tym światku ezoterycznym. Pieniądze. Pieniądze dają wolność, pieniądze dają ciepło, pieniądze dają wszystko. Ho, niektórzy cynicy powiedzą, że żonkę i rodzinę. Pewnie tak mają rację, a któż to wie. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie z Panem Dobrym Bogiem, Hom dom dom i być może dzisiaj będzie ognisty stream, ale jeszcze muszę zobaczyć, czy tam się da rozpalić ogień. Jak się da, poinformuję Państwa na Facebooku. Jak Państwo wiedzą, na Facebooku Sam Czeruno, no jest pan, który no robi różne rzeczy, tak, i Was też obraża, no przykro mi bardzo i przepraszam za to, tak, ale nie przejmujcie się, bo tak, no ostatnio powiedział, że ja jestem nazistą, że chcę wysyłać grubasów do Treblinki, że jakby ustawić papier toaletowy, 17 papierów toaletowych i moje książki, to one są warte tyle, co stolec. Zaczął podskakiwać, mówić, że gówno wychodzi z dupy. Coś okropnego. Nie mogłem tego oglądać. Te ruszanie głową na boki, podskakiwanie jakieś, coś strasznego. No i to, że jestem satanistą, że powinni palić moje książki, do psychiatryka powinienem iść, no i oczywiście już teraz do więzienia i na pewno do niego pójdę. No cóż, szanowni państwo, moja kancelaria prawna mówi zupełnie coś wręcz odwrotnego i z tą informacją państwa zostawię. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.